Masz fajną furę i chcesz, żeby w zimie była czysta, to musisz ją porządnie zabezpieczyć.
Pokażę Ci, jak zrobić to samemu w szybki, łatwy sposób produktami marki Blend Brothers. W tym boksie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, by ogarnąć swoje auto. Krok pierwszy. Wyczyścimy sobie koła. Mamy gotowy produkt do użycia oraz szczotkę do czyszczenia opon. Rozpracuj produkt i wypłucz go pod ciśnieniem. Kiedy umyliśmy koła, możemy przejść do spłukiwania piachu z pojazdu, a później umyjemy szamponem na dwa wiadra. Weź swoją ulubioną rękawicę do mycia pojazdów oraz szampon od Blend Brothers. Jest to neutralne pH, więc produkt jest bezpieczny dla wosków, quick detailerów i powłok ceramicznych. Pamiętaj, że po każdym wyczyszczonym elemencie rękawicę musisz opłukać w wiadrze bez szamponu, a później ponownie możesz zabrać szampon i wrócić do czyszczenia pozostałych elementów. Po dokładnym umyciu lakieru pamiętaj, żeby go dobrze wypłukać, a następnie wysuszyć, a później pokażę Ci, jak go zabezpieczyć. Wreszcie przejść do zabezpieczenia naszego lakieru. Mamy Easy Coating, czyli produkt, którym zabezpieczymy sobie lakier. Fioletowa butelka, fioletowa mikrofibra. Zobaczcie, jak się tym pracuje. Najpierw produkt rozprowadzamy, a później płynnym ruchem zmieniamy stronę mikrofibry na suchą i docieramy. Chodź zobaczyć, jak kropelki śmigają. Kropelki śmigają, a ty produkty marki Blend Brothers kupisz w sklepie Mr. Cleaner z kodem ZIMA 15% taniej.
I sprawdź opis, bo może będziesz jedną z tych osób, która zgarnie ten box od Blend Brothers za darmo.